Printbox to firma o międzynarodowym zasięgu, która oferuje rozwiązania klasy Enterprise do sprzedaży personalizowanych fotoproduktów. Stawiając na rozwój technologiczny, automatyzację i optymalizację kosztów, firma zdecydowała się na zbudowanie nowej infrastruktury chmurowej i migrację danych z A W S do Google Cloud. Do realizacji projektu wybrany został zespół O H K. Eksperci przygotowali w chmurze Google Landing Zone, dopasowali ją do potrzeb Printbox, a następnie przeprowadzili proces bezpiecznej migracji siedmiuset terabajtów danych bez zakłócenia działalności operacyjnej firmy. Wykorzystanie podejścia Infrastructure as Code i wdrożenie technologii dostępnych na Google Cloud pozwala zespołowi Printbox w pełni wykorzystywać możliwości nowego środowiska. Umożliwia też powoływanie zasobów oraz samodzielną integrację nowych usług.